Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj kolejna część odpowiedzi na pytania, które dostałam od Was. I dzisiaj będzie to taki dział bardziej urodowo-YouTube'owy. Pytanie numer 1, które dostałam od naprawdę dość dużej ilości osób, to to, czy nie wiem, co się dzieje z Izą, z Izabel25D. Jak tylko się dowiedziałam, jak Iza usunęła część swoich filmików, od razu do niej napisałam wiadomość z zapytaniem, co się stało. I Iza nie podała mi konkretnego powodu, powiedziała, że to są jej sprawy osobiste, co oczywiście rozumiem. Ubolewam nad tym bardzo i nie ja jednak, gdyż Iza miała naprawdę ogromną ilość stałych widzów, którzy ją bardzo lubili. Ja byłam też jednym z nich. I muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę mi przykro z tego powodu. Nie wiem, co się stało. I uważam, że nikt z nas tak naprawdę nie może tutaj zgadywać, a nie podawać jakichś głupot. I jeżeli Iza będzie miała ochotę napisać może mi w komentarzu albo komuś z Wam, co się stało, to z miłą chęcią, a jeżeli nie, to ja naprawdę szanuję jej zdanie i mam nadzieję, że do nas wróci jak najszybciej, że wszystkie sprawy się rozwiążą jak najbardziej pomyślnie, bo tęsknimy do Ciebie, Iza, to jest wiadomość ode mnie, nie tylko ode mnie, ale od tysiąca innych osób, które stoją za mną, a po prostu nie mają może takiego źródła siły przekazu, jaką mam ja. Pytanie numer 2. Co skłoniło Cię do nagrywania filmików na YouTube? I muszę Wam powiedzieć, że odpowiedź na to pytanie padła wcześniej. Ja zawsze lubiłam do siebie dużo mówić i zawsze miałam coś do powiedzenia i cały czas mam. Uwielbiam dzielić się z wszystkimi swoimi nowinkami kosmetycznymi. Jeżeli ja coś wiem, to Wam mówię. Jeżeli Wy coś wiecie, to Wy to mi mówicie. To jest wspaniała rzecz. Z tego można książkę napisać, dlatego jestem bardzo szczęśliwa, że tu jestem i mam nadzieję, że Wy też jesteście. Pytanie numer 3. Kiedy zaczęłaś się malować, to znaczy od jakiego wieku używasz i uważasz to za najstosowniejsze? Też na te pytanie odpowiedź kiedyś padła w moim filmiku. Ja zaczęłam się malować pod koniec ogólniaka w kierunku już studiów. Uważam, że makijaż w wieku 11-12 lat jest zupełnie zbędny. Tak naprawdę no nie wiem, jaki jest odpowiedni wiek do tego, żeby się zacząć malować. Wydaje mi się, że jest to sprawa dość osobista. Jeżeli ktoś uważa, że powinien się zacząć malować w tym wieku, no to ja tego nie zmienię. Mogę Wam powiedzieć, że mieszkając w Wielkiej Brytanii dużo rzeczy widzę i dziewczyny, które mają właśnie 13-14 lat, używają już pełnego makijażu, czyli tu mówię o podkładzie, rzęsach i wszystkim. Czy to wygląda ładnie? Moim zdaniem nie. I z tego co wiem, część facetów, bo tak przypuszczam, że on się malują facetom poniekąd, też nie uważa tego za coś pięknego i naturalnego. Także jeżeli macie ładną, zdrową cerę, trzymajcie ją jak najbardziej, nie zapychajcie jej podkładami. Po prostu najważniejsze jest dokładne mycie buzi rano wieczorem, dbanie o niej, używanie odpowiedniego kremu nawilżającego w zależności od wieku i będziecie się cieszyć zdrową, piękną skórą bez problemu. A jeżeli już jesteście w gronie tych nastolatek, które mają ochotę się malować, to proszę Was, nauczcie się tego, zapytajcie może radę mamy, rodziców, przyjaciółki, żebyście wyglądały jak najbardziej naturalnie, żeby się nam tutaj pomarańczowa linia na brodzie nie odznaczała i żeby blondynki nie miały ogromnych czarnych kresek itp. itd. Ale oczywiście każdy ma inny gust, każdemu podoba się coś innego, ale pamiętajcie, umiar, mniej jest więcej.
Kolejne pytanie. Jak czym regulujesz swoje brwi? Na odpowiedź na ten film, na te pytanie, tu mi laptop się wyłączył. Te pytanie już była na moim kanale. Ja używam tylko i wyłącznie z firmy Tweezerman. Uważam, że jest to świetny wynalazek i działa już od paru lat i to jest jedna rzecz, którą robię. I kolejne pytanie. Mam pytanie dotyczące wągrów na twarzy. Czy masz jakiś dobry sposób, jakby się ich pozbyć? I muszę Wam powiedzieć, że ja z tym problemem też się borykam od parunastu dobrych lat i tak naprawdę oprócz codziennej, regularnej, konkretnej pielęgnacji nic nam nie pomoże. Czyli pamiętajcie, w zależności od tego, jaką macie cerę, bo ten problem spotyka się nie tylko i wyłącznie w cerze tłustej, czy też mieszanej. Osoby z suchą cerą też mają zapchane pory, dlatego co możemy robić, to regularna tak makijaż, dokładne mycie twarzy, przynajmniej raz dziennie, czyli wieczorem po całym dniu bycia w szkole, w pracy, w pociągu, w autobusie, gdzie wszystkie te zanieczyszczenia na naszą skórę się dają. Pamiętajcie, żeby skórę pięknie przygotować na wieczór, żeby ona sobie odpoczęła w ciągu wieczora, żeby odpoczęła w ciągu nocy, żeby się zregenerowała. Polecam stosowanie peelingów. Tak naprawdę to jest bez różnicy, jak ja tu Wam akurat, ten jest Queen Helene. Dla osób, które mają problemy z trądzikiem, bym może polecała bardziej peelingi enzymatyczne, takie, żeby właśnie nie rozdrapywały tych pryszczyków, które mamy. Dla osób, które mają troszeczkę bardziej zamożną kieszeń, to polecam na przykład Clarisonic. To jest urządzenie, które na pewno pomaga nam w walce ze skórnikami. Przepraszam za mój głos, ale jestem troszeczkę chora. Dla osób, które mają mniej zasobne portfele, polecam równie świetnie działającą szmatkę muślinową, którą uwielbiam. O rzeczy, której nie polecam, to jest ten Wonder Wipe, którą kupiłam jakiś czas temu, pokazywałam to chyba Wam w haulu. Jest to rzecz, która moim zdaniem zupełnie nie działa, dlatego nie jestem z tego zadowolona. Ale którykolwiek z tych rzeczy raz na jakiś czas, w zależności od tego, jaki macie rodzaj cery i powinniście z tym problemem sobie poradzić. Muszę Wam powiedzieć, że chyba nikt jeszcze nie wymyślił idealnego środka, który by usunął zaskórniki i wągry. Jeżeli ktoś by takich wynalazł, to ja z miłą chęcią dałabym mu Nobla. Gdyż przypuszczam, że to jest jeden z największych właśnie kompleksów, przysparza największych kompleksów w wieku młodzieńczym. Nie tylko młodzieńczym, ja już jestem stara baba. Kochana, jak często podcinasz swoje włosy? Włosy podcinam różnie, raz na 3 miesiące, tak samo z kolorem raz na 3-4 miesiące. Jakoś wcześniej w Polsce byłam, to malowałam włosy co miesiąc, teraz nie przykładam do tego ogromnej uwagi. Nie o to, że o siebie nie dam, tylko po prostu o to chcę, żeby moje włosy były troszeczkę mniej zniszczone. I tym bardziej, że mój odrostek tutaj widać, one wcale nie są takie ciemne i po prostu w tym momencie zlały się z naturalnym kolorem. Jakbym poczekała jeszcze parę miesięcy, teraz jest piękne słońce, mamy przepiękną wiosnę w Londynie już w tym momencie i naprawdę moje włosy rozjaśniłyby się naturalnie. Ale wybieram się do fryzjera, jak nie w tym tygodniu, to może w przyszłym i zrobię w końcu te odrosty, bo już są dość duże, dość znaczące.
Kolejne pytanie. Jaki jest produkt najskuteczniejszy w walce z trądzikiem według Ciebie? I to jest pytanie trudne, na które ja niestety nie mam odpowiedzi, chociażbym bardzo chciała znać odpowiedź. Coś innego działa, mi pomogło, coś innego pomoże Wam. Ja się nigdy z takim okropnym, okropnym trądzikiem nie spotkałam na szczęście. Miałam oczywiście jakieś pryszcze cały czas, gdzieś tam mi wyskakują. Moja siostra miała z tym więcej problemu, ona cały czas chodzi w tym momencie do lekarza. Jej sekretem na to, na pozbycie się trądziku było to, że przez całe życie używała środków silnie oczyszczających, silnie wysuszających, co było błędem, bo skóra walczyła i wydzielała jeszcze więcej łoju. Lekarz zalecił jej używanie kosmetyków do cery wrażliwej, przesuszonej i od tamtego momentu regularne nawilżanie i jej cera jest o wiele lepsza przy też peelingach. Moja siostra też korzysta z peelingów dość często. I to jest jej sekret. Tak naprawdę, jeżeli Wy się borykacie z trądzikiem, który jest dość znaczący, to znaczy, że jeżeli macie krosty duże i jest to dla Was kompleks, ja sobie zdaję z tego sprawę, że to może być problem wieku młodzieńczego, nie tylko wieku młodzieńczego. Co polecam, wybranie się do lekarza albo dobrej kosmetyczki i jeżeli jeden lekarz Wam nie pomoże, to wybierzcie się do drugiego, zasięgnijcie się paru osób i może oni Wam pomogą. Ja bym bardzo chciała, a niestety nie znam leku i sposobu na trądzik, bo każdy przypadek jest inny. Chciałabym Wam pomóc, ale niestety nie mogę. Kolejne pytanie. Kiedy wybierasz się na zakupy, co Tobą kieruje w wybieraniu ciuchów? Kolor, materiał, czy może bierzesz wszystko, co Ci się podoba i w przymierzalni decydujesz, co jest najlepsze? Zawsze jesteś pięknie ubrana. Dziękuję bardzo za komplement. Nie zawsze jestem pięknie ubrana, bo bardzo często można mnie spotkać w dresach i tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu jest mi w nich wygodnie i w pracy robimy różne rzeczy. Tego ubieram się w zależności od okazji i też uważam, że powinniśmy się ubierać w zależności od okazji i jeżeli jest ku temu potrzeba, to nakładam elegancką sukienkę i szpilki. Na co dzień ubieram się po prostu wygodniej. W szafie mam taką manię, bo mam troszeczkę tutaj taką malutką chorobę OCD. W mojej szafie ubrania są ułożone kolorystycznie, tak samo te wiszące, jak i te na półeczce. Zimą i latem zmieniam swoją garderobę. Zimą oczywiście więcej mam swetrów, nie mam sukienek jakichś letnich wyłożonych, dlatego raz na dwa razy w roku zmieniam swoją kolekcję pod tym względem, że chowam to, co mi nie jest potrzebne. Jeżeli idę do przymierzalni, mój chłopiec, on się zawsze dziwi, że ja potrafię wypatrzyć coś na wieszaku, moim zdaniem oczywiście, to jest moje zdanie, wypatrzyć coś na wieszaku i ja wiem, że będę w tym dobrze wyglądać. On na przykład w życiu by nie powiedział, że ta bluzka, czy ta sukienka, czy cokolwiek będzie dobrze wyglądało na mnie i jak gdyby zazdrości mi tego, że mam to oko, że mogę stwierdzić, czy ubranie będzie ciekawie wyglądało na mnie, pomimo tego, że wisi na wieszaku. Czyli daję ubraniom wszystkim szansę, czasami nawet nałożę coś, co bym w życiu nie powiedziała, że mi pasowało i tutaj miła niespodzianka, całkiem nieźle wygląda, dlatego trzeba wszystko próbować w życiu, co się da, bo nigdy nie wiadomo, w czym będziemy wyglądali najatrakcyjniej. Oczywiście w naszym zdaniu, bo komuś może się wydawać, że wyglądamy beznadziejnie, no ale w gustach się nie rozmawia. Jaka jest najlepsza czarna kredka do oczu?
Przez dość długi czas używałam kredki z firmy Urban Decay w kolorze Zero, ale na święta Bożego Narodzenia była promocja w katalogu Avon i to jest jedyna rzecz, którą mam z tego katalogu, oprócz takiej jeszcze jednej kredki w kolorze złotym i to jest kredka Super Shock, która jest naprawdę bardzo porównywalna, może i nawet lepsza, bo jest o wiele tańsza. W promocji kosztowała mnie chyba 2 funty, ale to było już, mówię Wam, w grudniu, czyli jakiś czas temu. Nie wiem, czy ta promocja cały czas jest, ale przypuszczam, że raz na jakiś czas na pewno takie promocje są. Kolejne pytanie. Kupiłaś kiedyś sobie kosmetyk, na który wydałaś fortunę, masę kasy, a okazał się niewypałem? I tak myślałam, co byłoby największym takim moim niewypałem i chyba to byłby podkład z firmy Chanel Matte Lumiere. Naprawdę byłam bardzo zawiedziona, kupiłam go za poleceniem Pixie Woo i byłam przekonana, że będzie sprawdzał się na mojej cerze, która czasami się błyszczy, ale niestety okazał się totalnym niewypałem. Byłam z niego naprawdę niezadowolona, dawałam mu tyle szans i niestety nie sprawdził się zupełnie. Tak myślę, czy coś jeszcze. Jestem troszeczkę zawiedziona z tuszu do rzęs Make Up Forever, tego, który się nazywa, jak on się nazywa? Smoky Lash, wodoodpornego, bo tak to cholerstwo ciężko zmyć, naprawdę. Jedynym sposobem, jaki to mogę zmyć, to jest olej kokosowy. W przeciwnym razie nie ma szans, żeby to zmyć. Znaczy, może z jednej strony działa, ale tak nie daje takiego spektakularnego efektu, jaki bym może oczekiwała od maskary za tyle pieniędzy. Jakbym coś mi się jeszcze przypomniało, to napiszę Wam później, ale w tym momencie to są takie dwie rzeczy, na które się... Aha, jeszcze zapomniałam, ten Moroccan Oil do włosów, to chyba była tragedia, też w moim przypadku, dlatego to. Kolejna rzecz. Czy byłabyś w stanie zrezygnować z kosmetyków markowych, drogich, na rzecz tanich, równie dobrych, nieznanych, powiedzmy kilka miesięcy? Jeżeli bym znalazła kosmetyk tańszy, który odpowiada moim oczekiwaniom, to czemu nie? Jak najbardziej, oczywiście. Kolejne pytanie. Czemu pytam? Bo momentami odnoszę wrażenie, że jest mania przechwalania się, kto ma lepsze i lepsze firmy, a tanie równie dobrze się odrzuca na wstępie, bo to obciach powiedzieć, że jakaś firma nieznana jest ok. Co sądzisz na temat pielęgnacji? To chyba było pytanie do poprzedniego pytania, nie wiem. Ja tak sobie zapisałam, ale tutaj coś niewyraźnie mi to się widzi. Co sądzisz na temat pielęgnacji uszu, a w szczególności małżowin? Spotkałam się z przypadkiem przetłuszczania i łuszczenia naskórka, co jest defektem kosmetycznym. Muszę Wam powiedzieć, że ja często patrzę ludziom w uszy i widzę tam niektóre zaskórniki i jak najbardziej moim zdaniem trzeba je usuwać i wiadomo, od dziecka się mówi myj uszy, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli widzę u kogoś prześwity płynu wychodzącego z ucha, to też mam ochotę wziąć wacik i po prostu to wszystko wyczyścić. To jest moim zdaniem bardzo ważne i pamiętajcie o tym, bo ja patrzę na uszy zawsze, ja patrzę, nie wiem czemu mam, dlatego to jest ważne. A to chyba pierwsza część pytania była dotycząca kosmetyków tańszych. Powiedziałam w odpowiedź w poprzednim filmiku, ja nic nie mam do tego, jeżeli kosmetyk tańszy sprawdza się w moim przypadku, to jak najbardziej będę go używała, nie mam nic do tego.
Jaka była Twoja najgorsza wpadka kosmetyczna? Na przykład próbowałaś nowej maseczki, a na drugi dzień miałaś okropną wysypkę. Jak sobie z nią poradziłaś? Po miesiąca używam żelu Retin A i on spowodował, że moja skóra jest troszeczkę bardziej wrażliwa niż była wcześniej. I muszę Wam powiedzieć, że poszłam do jednego sklepu sprawdzić sobie nowy podkład, który polecał właśnie jeden z YouTube'owych guru. I ponieważ miałam już makijaż, to zapytałam panią o chusteczkę do makijażu i ona podała mi chusteczkę taką dla dzieci. I co się stało z moją buzią, to po prostu nie da się opisać, gdyż po zmyciu tą chusteczką makijażu moja skóra zaczęła palić takim żarem. To było okropne. I przypuszczam, że miałam jakieś uczulenie na jakiś składnik z tej chusteczki, to było najgorsze i to mi zajęło później chyba około tygodnia dojście do jakiegoś ładu. Moja cera naprawdę była bardzo czerwona, bardzo podrażniona, wrażliwa na dotyk, ale na szczęście przeszło i moja kuracja z Retin-A wcale nie jest taka tragiczna, całkiem nieźle sobie moja buzia radzi. Przypuszczam, że może potrzebuję silniejszej dawki, bo tak naprawdę się nie łuszczyłam. Kolejne pytanie. Jak łatwo można doprowadzić paznokcie do ładu po obgryzaniu? Czy mogłabyś zrobić filmik, jak dbać o to, żeby były długie i mocne? Ja chyba kiedyś taki filmik zrobiłam, jeśli się nie mylę. I muszę Wam powiedzieć, że ja kiedyś obgryzałam paznokcie. Moje paznokcie wcale nie są przykładem najpiękniejszych paznokci, jakie w życiu widziałam, bo to by było kłamstwo. Tu patrzę, że właśnie lakier, który położyłam w sobotę, już odprysnął. Co mogę Wam powiedzieć? Przy regularnej pielęgnacji jesteście w stanie to zrobić. Pamiętajcie o dobrym piłowaniu, o dobrym pilniczku, albo papierowym, albo szklanym. Nie kupujcie metalowych, gdyż one niszczą paznokcie. Jeżeli piłujemy paznokcie, to też ja bym polecała piłować je w jedną stronę, żeby ich po prostu nie rozdzierać. Jeżeli ktoś ma łamliwe paznokcie, to polecam jakąś odżywkę. Możecie stosować naturalne odżywki, czyli maczać je w ciepłej oliwie z oliwek, w soku cytryny, odsuwać delikatnie skórki, starajcie się ich nie wycinać. Możecie stosować polerki do paznokci, też nie za często, gdyż przy osobach, które mają dość słabą płytkę, możecie zedrzeć ją sobie i pamiętajcie o tym, żeby właśnie zachować umiar też przy polerowaniu. Możecie stosować różne kremy na skórki, typu na przykład ten, albo taki naturalny oliwa z oliwek też całkiem nieźle sobie radzi. Ja polecałam od paru lat, to jest odżywka z firmy Rimmel, która tak naprawdę chyba już nie jest dostępna. I muszę Wam powiedzieć, że to był jeden z najlepszych odżywek. Moje wszystkie koleżanki je używały i naprawdę wszystkim idealnie pomaga w walce, w wzmocnieniu paznokci. Możecie stosować oliwki, takie jak na przykład ta z OPI, to jest OPI Avioplex. Ale tak naprawdę to jest olej, jeśli się nie mylę, z czego to jest olej? Bodajże z awokado. Sprawdzę później, też Wam napiszę. Także tak naprawdę na rynku są tysiące różnych innych rzeczy, ale najważniejsze jest to, żeby zachować regularność w naszej pielęgnacji. Nie obgryzajcie. Jeżeli Wasze dłonie marzną, to też pamiętajcie o tym, żeby później nawilżyć, gdyż to też nie pomaga. Mróz czy też Ekstremalne temperatury nie pomagają naszym dłoniom. Na to, co możecie sobie zrobić taki właśnie kompres, nałożymy dużą, grubą warstwę kremu, na to nakładamy rękawiczki i tak idziemy spać. I obiecuję Wam, że rano Wasze dłonie będą o wiele lepsze. Jeżeli sprzątamy, to pamiętajcie o tym, żeby używać też rękawiczek. Ja zawsze też jestem leniwa, ale później widzę, jak moje paznokcie niestety i skórki cierpią z tego powodu, dlatego staram się zawsze nakładać rękawiczki, bo tak naprawdę wszystkie chemikalia niszczą nasze dłonie, a musimy o nie dbać, gdyż dłonie są naszą wizytówką. Kolejne pytanie. Co sądzisz o cieniach Smashbox? Nic nie sądzę, bo nigdy nie miałam i chyba mieć nie będę. Czy sądzisz, że peelingowanie cery, która ma pryszcze, może jakoś zaszkodzić, czy wręcz przeciwnie? Moim zdaniem cerę peelingować trzeba zawsze, bez różnicy jaki mamy rodzaj cery, ale co musimy uważać, jak często to robimy i jakich peelingów używamy. W tym momencie liczba peelingów na rynku jest ogromna, możemy dostać peelingi enzymatyczne, możemy dostać drobne ziarniste, gruboziarniste, każdy znajdzie coś dla siebie. Ważne jest to, żeby odnaleźć właściwy peeling do naszej cery i robić go w odpowiednich odległościach czasowych i wszystko powinno być idealnie. Ja tak patrzę tutaj, co jeszcze... Aha, kolejne pytanie, które jest też bardzo, bardzo popularne, to to, czy wiem, jaki jest sposób na to, żeby się włosy elektryzowały. I słuchajcie, moje włosy się nie elektryzują, ja nie mam tego problemu, ale wiem, że kiedyś Miss Vintage Magda zrobiła, która też mogłaby wrócić w sumie do kręcenia filmików, tak na marginesie. Ona kiedyś zrobiła filmik taki właśnie chyba 5 trików kosmetycznych i tam wspomniała, że ona używa zwykłego kremu do rąk i po prostu wciera go sobie delikatnie w dłonie i tym kremem tutaj przyprasowywuje sobie włosy i to podobno ma działać. Ale czy działa, nie wiem, bo ja nie mam tego problemu, także Wam nie powiem. I jeszcze kolejne pytanie, które jest bardzo popularne, to pytanie dotyczące depilacji, czyli moje sposoby depilacji i co ja robię. Ja jestem tą szczęściarą, że na szczęście, nieszczęście, moje owłosienie jest dość jasne i nie mam z tym ogromnego problemu i ja po prostu nie używam nic innego oprócz zwykłej pianki do golenia i zwykłej golarki. To jest wszystko. Ja nie używam żadnych wosków, gdyż włosy na mojej skórze wrastają, pod skórą wrastają i ja boję się tego i dla mnie to nie jest przyjemność, że to gorzej wygląda. I tak naprawdę moim zdaniem nic nie działa tak dobrze jak maszynka, bo nawet po wosku i czymkolwiek ta skóra nigdy nie jest tak gładka, jak jest po maszynce i po piance. To jest jeden z najtańszych sposobów chyba, tak mi się wydaje, i jak dla mnie najbardziej skuteczny. Wiem, że na YouTube możemy znaleźć tysiące różnych filmików na temat innych sposobów depilacji. Ja Wam takiego nie zaprezentuję, gdyż ja używam tylko i wyłącznie tego. Mam nadzieję, że kolejna wersja pytań zaspokoiła Waszą ciekawość w jakimś tam stopniu i zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części. Buziaki!